And all through my coffee break time.
Siemano, witam was po raz kolejny z Call of Duty Ghost. Tutaj Przemek, oczywiście. Dzisiaj chciałem pogadać trochę o e, nowej generacji, trochę z innej strony, inny temat, ale najpierw trochę, trochę o gameplayu tutaj powiem. Z dwadzieścia do sześciu tryb Crank, gram tutaj M S B S, także trochę O P jest ta broń, ale bardzo dobrze się nią gra, więc dopóki jej nie znerfili, trzeba ją wykorzystać i, i grać nią właśnie. E, słuchajcie, <clears throat> właśnie co do P S cztery, cały czas dostaję tutaj informacje od różnych osób, że nie będzie można dodawać żadnych filmików z P S cztery, dopóki Sony na to oficjalnie nie zezwoli. Tylko słuchajcie, ja oglądałem już nie jeden, nie dwa, nie pięć, nie dziesięć filmików, gdzie ludzie pokazują po prostu gameplay z P S cztery właśnie, czy to z menu, czy to z różnych gier. W taki czy w inny sposób zostały one nagrane, to już nie wiem, nie mnie to oceniać. Słuchajcie, i jeżeli Sony nic z tym nie robi, to znaczy, że będzie można jednak nag-, nagrywać sobie. Oficjalny update ma wyjść, który nam ściągnie to zabezpieczenie H D C P i będziemy mogli już normalnie sobie podłączyć nagrywarkę H D M I i sobie nagrywać. Tylko nie wiadomo oczywiście, kiedy wyjdzie ten update. Na razie nic o tym nie słychać. Em, no ja jestem troszkę taki zaniepokojony, bo w sumie nie wiem, komu wierzyć. Jedni mówią, że nie, nie będziesz mógł, bo ci zbanują kanał, drudzy mówią spoko, będzie wszystko ok, możesz nagrywać, nic nikomu nie robią za to. E, no jest ciężka sytuacja teraz. Zobaczymy, jak wrzucę po prostu pierwszy filmik. <laughs> Najwyżej już mnie nie zobaczycie na YouTubie. Chociaż um, mogę też dostać jakiś warning, tak jak na przykład ma Penguin kropka P L teraz, że przez pół roku tam nie może dłużej niż piętnaście minut wgrywać, jakieś tam sankcje ma porobione. E, no zobaczymy, <laughs> jak to będzie. Mam nadzieję, że to nie będzie takie chamstwo, że ktoś coś wrzuci. Mówię tutaj o mnie i o Pingwinie teraz, że złamiemy to zabezpieczenie H D C P i sobie wrzucimy jakiś gameplay z P S cztery i wtedy dostaniemy bana czy warninga jakiegoś, jakieś sankcje. Mam nadzieję, że to tak nie będzie zrobione, słuchajcie. No bo to byłoby bez sensu, jeżeli cały czas Sony promuje swój, swoją konsolę This is for the players, czyli to jest wszystko dla graczy. Jaki interes ma w tym gracz, że, że nie będzie mógł nagrywać na YouTube, powiedzcie mi. Można uploadować sobie te filmiki na Facebooka i z Facebooka później sobie zgrać jakimś frapcem czy czymś, żeby ściągnąć nawet te filmiki i, i wgrać na YouTube, ale to jest bez sensu jak dla mnie. Ehm, tak czy siak ludzie to robią, ludzie łamią zabezpieczenia. Nawet dzisiaj oglądałem właśnie filmik Teamart, e, dał swój setup i ma dokładnie takie urządzenie jak ja mam, czyli H D M I, e, konwerter z D V I plus audio do H D M I, identyczne jak ja mam, i on to pokazuje na legalu, że używa tego do, do, do H D C P właśnie na P S trzy. To jest oczywiste, że będzie też używał na P S cztery, więc to, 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 to nie ma co do tego wątpliwości. I zobaczymy, jak to wszystko będzie, słuchajcie. Trzymajcie kciuki, ja też mam nadzieję, <laughs> że nic mi się z moim kanałem nie stanie. Trochę by było szkoda właśnie, już trochę tych widzów uzbierałem i teraz, żeby mi tam jakieś sankcje zakładali, by była lipa troszkę. Słuchajcie, chcę też ruszyć z powrotem z projektem Szatańskie Zadania, czyli wydajecie mi jakąś klasę do zagrania, mówię tutaj o Ghostie teraz. Dawajcie mi jakieś swoje bronie, jakieś właśnie dodatki do nich, tylko nie dawajcie mi tak, co niektórzy tutaj piszą, masz zrobić dwadzieścia kili z podstawowej broni, pięć z zapasowej, dwa granaty, jeden nóż, coś takiego. Słuchajcie, moje zasady są takie, dawajcie mi broń, do tego jakiś attachment, perki zostawcie już dla mnie. Także broń i jakiś attachment, którą mam grać. Także w Ghostie nie będzie problemu z tym. Z B F cztery na razie nie gram za dużo, więc odpuśćcie sobie na razie. Ale jeżeli chodzi o Ghosta, piszcie mi tutaj, ruszymy z tym właśnie projektem znowu szatańskich zadań, zobaczymy, jak mi to pójdzie, zobaczymy, jakie najlepsze wyniki będę mógł grać i coś wrzucać. Także broń plus, plus attachmenty. Mam nadzieję, że więcej będzie tych komentarzy, typ, będzie to połączone oczywiście z Q and A, jak macie jakieś pytania też zadawajcie oczywiście. Mam nadzieję, że to nie będzie tak, jak umarła ta seria miesiąc, dwa miesiące temu, gdzie już nie było żadnych pytań ani nic pod filmikiem, więc, e, no, zaprzestałem temu, ale mam nowy Call of Duty, więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że nie zawiedzie, nie zawiedziecie mnie i dacie mi dużo pytań, dużo klas do przetestowania. I powiedzmy jakiś tam dzień sobie w tygodniu obierzemy na weekend na przykład i zobaczymy, co da się z tym zrobić. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. E, upgrade z wersji P S trzy na P S cztery, mówię tutaj o Call of Duty Ghost i B F i Battlefieldzie czwartym. Tak jak już mówiłem, zrobię to w wersji cyfrowej, te gry będę miał na P S cztery i będą do ściągnięcia za dziesięć euro, to, także ten upgrade jest zajebisty, ale jest jedna sprawa, która dopiero teraz zauważyłem, że jeżeli będziemy grali w-, właśnie w te wersje cyfrowe, musimy mieć wersję na P S trzy włożoną cały czas do dysku, e, do har-, e, naszego, mm, no, naszego napędu w P S cztery, także nie możemy sprzedać wersji P S trzy i grać sobie na P S cztery, musimy ją cały czas mieć. Także trochę lipa z tej strony, strony, ale no tak już zrobili. Także dzięki za oglądanie, napiszcie mi komentarze, klasy i, i, i tak dalej. Słyszymy się w następnym komentarzu. Na razie.